Jaka jest najbardziej paraliżująca prawda o ofiarach toksyków? Cisza po burzy, emocjonalny bałagan. Ofiara toksycznej relacji staje wreszcie na zgliszczach z sercem rozdartym na pół. I wtedy uderza cię najbardziej paraliżująca prawda, głębsza niż gniew, boleśniejsza niż zdrada. Nie przestajesz go, jej kochać. Przestałeś, przestałaś kochać siebie. To nie jest zwykły sentyment, to jest pułapka, której zrozumienie jest kluczem do wyzwolenia. I wtedy pojawia się pytanie, dlaczego miłość trwa, gdy rani? Po pierwsze, biochemia uzależnienia. Badania z zakresu neurobiologii relacji pokazują, że wzmocnienie przerywane, czyli cykle nadziei i nagrody, tak zwanego dobrego partnera, partnerki, obietnice zmiany i głębokiego rozczarowania działają na mózg jak narkotyk. Aktywują ośrodek nagrody, dobrze nam znaną dopaminę, prowadząc do traumatycznego przywiązania. Czyli wyobraź sobie, że kochasz niezdrowego człowieka, ale tęsknisz za przypływem ulgi, za chwilą fałszywej nadziei, która przyniosła chemiczną nagrodę. Po drugie, więź traumatyczna, czyli silna więź tworząca się między oprawcą a ofiarą w sytuacjach skrajnego stresu, nieprzewidywalności i okresowej łaski. To z kolei mechanizm przetrwania. Mózg uczy się, że źródło cierpienia jest jednocześnie źródłem chwilowego bezpieczeństwa lub ulgi. Miłość splata się z lękiem i potrzebą przetrwania. Kochasz, bo twój układ nerwowy został zaprogramowany, by wiązać się z tym, co choć bolesne, jest znane. Po trzecie, utrata świadomości, czyli gdzie podziała się twoja miłość do siebie. Literatura dotycząca przemocy psychicznej podkreśla, jak toksyczni partnerzy systematycznie niszczą poczucie własnej wartości ofiary. Nierzadko jest krytyka, gaslighting, izolacja czy wykorzystywanie empatii. To są metody dewaluacji ja. Gdy ktoś latami wmawia ci, że jesteś niewystarczająca, przewrażliwiona, a twoje potrzeby są nieważne, w końcu w to uwierzysz. Miłość do siebie, fundament zdrowego życia, zostaje zastąpiona obsesją na punkcie zdobycia akceptacji i miłości od tego, kto cię niszczy. Przestajesz kochać siebie, bo nauczono cię, że nie jesteś godna, godny miłości. A uczucie do oprawcy? To bardzo często nie miłość do niego, do niej, ale do iluzji zdrowej relacji, którą obiecywał, lub do utraconej części siebie, którą w niego, w nią inwestowałeś. A teraz uwaga, historie z życia wzięte. Ania, 8 lat w relacji z narcystycznym partnerem.
Po terapii zrozumiałam, że nie tęsknię za nim, tęsknię za sobą sprzed tej relacji. Z tą pewną siebie, radosną dziewczyną, którą byłam. Kochałam iluzję człowieka, jakim potrafił być przez tydzień, gdy chciał mnie odzyskać po kolejnej kłótni. Przez te lata przestałam kochać siebie tak bardzo, że jego okruchy dobrego wydawały się jedynym źródłem ciepła. To był koszmar. A teraz historia Marka. Relacja z emocjonalnie chłodną i krytyczną partnerką. Ciągle myślałem, jeśli tylko uda mi się ją uszczęśliwić, w końcu mnie pokocha. To była obsesja. Wydawałem fortunę na terapię dla niej. Znosiłem upokorzenia, rezygnowałem z przyjaciół. Dopiero gdy terapeutka spytała, a kiedy ostatnio zrobiłeś coś dla siebie, co ty naprawdę kochasz? Kiedy okazałeś sobie troskę? Wtedy zamurowało mnie. Zdałem sobie sprawę, że kompletnie o sobie zapomniałem. Moja miłość do niej była rozpaczliwą próbą zdobycia cząstki wartości, którą tylko ona, w moim mniemaniu, mogła mi dać. Brutalna prawda jest taka, że nie przestajesz ich kochać, tylko przestajesz kochać siebie. To brutalne, ale wyzwalające rozliczenie. Uznanie, że źródło cierpienia nie leży w niemożności wyzwolenia się spod ich wpływu, ale w zapomnieniu swojego własnego serca, swojego własnego ja, jest pierwszym krokiem do uzdrowienia. Miłość do siebie nie jest egoizmem w kontekście toksycznej relacji. To jest akt najwyższego przetrwania mądrości i fundament, na którym możesz odbudować życie, w którym będziesz kochana, kochany. Przede wszystkim przez siebie. Skieruj wierną, wytrwałą miłość, którą tak desperacko ofiarowałaś komuś, kto nie jest jej wart, tam, gdzie jest jej jedyne i prawdziwe, bezpieczne miejsce. Z powrotem do siebie. Zacznij od dziś. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.